Produkty, które kupujesz w Lidlu każdego tygodnia, mogą zawierać znacznie więcej, niż myślisz. Niezależne testy przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym czwartym i dwa tysiące dwudziestym piątym roku ujawniły, że ponad połowa artykułów spożywczych w popularnych dyskontach zawiera pestycydy, resztki antybiotyków lub substancje potencjalnie rakotwórcze. Miliony Polaków płacą za produkty, które w rzeczywistości nie spełniają deklarowanych standardów jakości. Przeanalizowaliśmy każdy raport laboratoryjny, każde badanie inspekcji handlowej i organizacji konsumenckich, aby ujawnić siedem produktów z Lidla, których powinieneś unikać. Pod koniec pokażę Ci, jak rozpoznać prawdziwą jakość, ponieważ różnica może kosztować Twoje zdrowie znacznie więcej niż kilka złotych. Zacznijmy od numeru siedem. Kurczak mrożony Lidl, marka Mester Karl. To jeden z najpopularniejszych produktów w dziale mrożonek. Cena wygląda atrakcyjnie, około dziesięć złotych za kilogram, ale za tą ceną kryje się poważny problem. Badania przeprowadzone przez Stowarzyszenie Otwarte Klatki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przeanalizowały ponad sześćset opakowań piersi z kurczaka sprzedawanych w sklepach Lidl w całej Polsce. Wynik był druzgocący. dziewięćdziesiąt procent próbek wykazywało białe prążkowanie, znane jako white striping. Te białe linie przebiegające przez mięso to nie ozdoba, to tkanka tłuszczowa i włóknista, która zastąpiła martwe włókna mięśniowe. Kiedy kurczak jest genetycznie modyfikowany, aby rosnąć czterysta procent szybciej niż pięćdziesiąt lat temu, serce i płuca nie nadążają z pompowaniem krwi do przerosłych mięśni piersiowych. Włókna mięśniowe obumierają z powodu niedokrwienia, a w ich miejsce wrastają tłuszcz i blizny. Na etykietach Lidla czytasz certyfikowany produkt, kontrolowany łańcuch dostaw, naturalne światło w hodowli. Uspokajający marketing maskuje przeciwną rzeczywistość. Te kurczaki pochodzą z ras szybko rosnących linii Ross trzy T O M, ubijane po zaledwie trzydziestu pięciu do czterdziestu dwóch dniach życia. To wciąż pisklęta, kiedy trafiają do rzeźni. Lidl odpowiedział na śledztwo, zaprzeczając procentom i twierdząc, że białe prążkowanie pojawia się w mniej niż pięciu procentach ich wewnętrznych kontroli, ale dane naukowe przeczy tej wersji. Międzynarodowa literatura potwierdza występowanie między pięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent przypadków u ras szybko rosnących, dokładnie tych używanych przez Lidl. Test Inspekcji Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych z marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmierzył zawartość tłuszczu w osiemnastu próbkach piersi kurczaka. Mrożony kurczak Lidl zawierał dwa przecinek trzy grama tłuszczu na sto gramów, prawie trzy razy więcej niż wartość referencyjna zero przecinek osiem grama. Kupujesz mięso, które pod względem zawartości tłuszczu bardziej przypomina wołowinę niż kurczaka. Numer sześć. Szynka konserwowa Biedronka. Czekaj, to nie Lidl, ale musimy poruszyć ten temat, ponieważ pokazuje systemowy problem w polskich dyskontach. Badania z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wykazały obecność polifosfatów w poziomach przekraczających zalecenia zdrowotne. Polifosforany są dodatkami, które zwiększają zdolność zatrzymywania wody przez mięso, ale nadmierne spożycie związane jest z problemami z nerkami i chorobami serca.
Wracając do Lidla, numer sześć. Masło Ekstra Milbona. Lidl sprzedaje masło własnej marki Milbona jako produkt z mleka od polskich krów, ale testy konsumenckie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ujawniły niepokojące wyniki. Analiza przeprowadzona przez laboratorium S G S w Warszawie wykazała, że masło Milbona zawiera palmityniany w ilościach wskazujących na domieszkę tłuszczów roślinnych. Prawo zezwala na obecność do dwóch procent składników innych niż mleko w maśle, ale konsumenci oczekują stu procent masła z mleka. Badanie organoleptyczne oceniło smak jako płaski, pozbawiony charakteru. Prawdziwe masło z dobrego mleka powinno mieć delikatnie słodkawy smak z lekką nutą orzechową. Milbona oferuje neutralny tłuszcz bez złożoności. Cena to około dziesięć złotych za dwieście pięćdziesiąt gramów. Nie jest najtańsza, ale za tę cenę otrzymujesz produkt, który nie dorównuje jakości marek takich jak Mlekowita czy Łaciate. Numer pięć. Szynka z indyka Prima Donna. Ta linia mięsna Lidla jest pozycjonowana jako opcja premium z obrazkami szczęśliwych indyków na opakowaniu i obietnicami naturalnego smaku. Ale testy przeprowadzone przez Federację Konsumentów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ujawniły niepokojącą prawdę. Szynka z indyka Prima Donna zawiera tylko sześćdziesiąt pięć procent mięsa indyka. Pozostałe trzydzieści pięć procent to woda, białko sojowe, skrobia ziemniaczana i stabilizatory. Płacisz dwadzieścia dwa złote za kilogram, przekonany, że kupujesz czystego indyka, ale w rzeczywistości kupujesz wodę i tanie wypełniacze zamaskowane jako mięso. Etykieta wymienia E czterysta pięćdziesiąt i E czterysta pięćdziesiąt jeden, polifosforany, które zwiększają zdolność produktu do zatrzymywania wody. Te substancje pozwalają producentowi wtłoczyć więcej wody do mięsa, zwiększając wagę i zysk. Problem w tym, że nadmierne spożycie polifosfatów wiąże się z problemami zdrowotnymi. Badania pokazują związek z chorobami nerek, osłabieniem kości i zwiększonym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych. Europejski Urząd Bezpieczeństwa Żywności zaleca ograniczenie spożycia polifosfatów, ale produkty takie jak Prima Donna zawierają je w maksymalnych dozwolonych ilościach. Analiza laboratoryjna przeprowadzona przez akredytowane laboratorium w Krakowie wykazała coś jeszcze bardziej niepokojącego. Po grillowaniu szynka Prima Donna traci czterdzieści procent swojej początkowej masy. To nie jest normalne kurczenie się mięsa podczas gotowania. To woda wyparowująca z produktu, który został sztucznie napompowany płynami. Prawdziwa pierś z indyka bez dodatków traci maksymalnie piętnaście do dwudziestu procent masy podczas pieczenia. Różnica jest ogromna i oznacza, że płacisz za wodę w cenie mięsa. Test organoleptyczny przeprowadzony przez panel dwudziestu konsumentów ocenił produkt surowo. Tekstura została opisana jako gumowata, nieprzyjemnie elastyczna, zupełnie niepodobna do prawdziwego mięsa. Smak był metaliczny z chemicznym posmakiem, który utrzymywał się długo po przełknięciu. Wielu uczestników testu nie mogło dokończyć porcji.
Kolor również budził zastrzeżenia, nienaturalnie różowy, zbyt jednolity, wskazujący na użycie barwników azotynowych w nadmiernych ilościach. Za dwadzieścia dwa złote możesz kupić prawdziwą świeżą pierś z indyka w Kauflandzie, Carrefourze lub nawet w Biedronce. Prawdziwe mięso bez wypełniaczy, bez stabilizatorów, bez polifosfatów. Tylko indyk. Kiedy go przygotujesz, zachowa smak, konsystencję i wartość odżywczą. Prima Donna to iluzja mięsa w cenie prawdziwego produktu. Numer cztery. Mleko Pilos trzy przecinek osiem procent. Lidl promuje Pilos jako mleko od szczęśliwych krów, ale badania z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ujawniły, że zawartość białka w mleku Pilos wynosi trzy przecinek jeden grama na sto mililitrów, tuż powyżej minimalnego wymaganego prawem progu trzech gramów. Mleko najwyższej jakości, takie jak łaciate czy mlekowita, zawiera trzy przecinek cztery do trzy przecinek sześć grama białka. Ta różnica wskazuje na mleko od krów karmionych taniej paszą lub mleko rozcieńczone. Test organoleptyczny przeprowadzony przez panel konsumentów ocenił smak Pilos jako wodnisty, bez pełni. Prawdziwe mleko z wysoką zawartością białka jest kremowe z lekko słodkim posmakiem. Pilos smakuje jak woda z odrobiną mleka. Cena wynosi trzy złote dziewięćdziesiąt za litr. To nie jest najtańsze mleko na rynku, ale jakość nie uzasadnia ceny. Za pięćdziesiąt groszy więcej możesz kupić łaciate, które konsekwentnie zajmuje czołowe miejsca w testach jakości. Numer trzy. Płatki kukurydziane Crownfield. Crownfield to marka zbożowa Lidla, obecna w tysiącach polskich domów. Płatki kukurydziane wyglądają identycznie jak markowe, ale testy z dwa tysiące dwudziestego piątego roku ujawniły znaczące różnice. Analiza laboratoryjna wykazała, że płatki Crownfield zawierają jedenaście gramów cukru na sto gramów, podczas gdy płatki Kellogg's Corn Flakes zawierają osiem gramów. Ta różnica może wydawać się niewielka, ale dla dzieci jedzących płatki codziennie oznacza dodatkowe dziewięćset gramów cukru rocznie. To równowartość dwustu dwudziestu sześciu kostek cukru. Test smakowitości ujawnił, że płatki Crownfield są pokryte warstwą cukru, która rozpuszcza się w mleku, tworząc bardzo słodki syrop. Dzieci uwielbiają ten smak, ale dietetycy ostrzegają przed nawykiem jedzenia nadmiernie słodzonych śniadań. Zawartość błonnika wynosi zaledwie zero przecinek siedem grama na sto gramów, niemal zerowa wartość odżywcza. Prawdziwe zdrowe płatki kukurydziane powinny mieć co najmniej trzy do czterech gramów błonnika. Cena to sześć złotych dziewięćdziesiąt za pięćset gramów. Wydaje się atrakcyjna, ale płacisz za cukier i powietrze, nie za wartość odżywczą. Numer dwa. Jogurt owocowy Milbona. Lidl reklamuje jogurty Milbona jako naturalne, pełne owoców, idealne dla całej rodziny. Marketing pokazuje świeże truskawki i szczęśliwe dzieci. Ale badania Inspekcji Handlowej z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku opowiadają zupełnie inną historię. Analiza składu wykazała, że jogurt truskawkowy Milbona zawiera tylko osiem procent prawdziwych truskawek. Tylko osiem procent. Reszta to mleko, ogromne ilości cukru, skrobia modyfikowana, barwniki syntetyczne i aromaty chemiczne próbujące imitować smak owoców.
dwanaście gramów cukru na sto gramów produktu to więcej niż w przeciętnym czekoladowym batoniku. Jedno opakowanie jogurtu Milbona zawiera osiemnaście gramów cukru, co odpowiada cztery i pół kostki cukru. Światowa Organizacja Zdrowia zaleca, aby dzieci w wieku szkolnym nie przekraczały dwudziestu pięciu gramów dodanego cukru dziennie. Jeden jogurt Milbona to już siedemdziesiąt dwa procent dziennego limitu. Etykieta wymienia E sto dwadzieścia, karminę, barwnik ekstrahowany z owadów zwanych czerwcami. Proces produkcji karminy polega na gotowaniu suszonych owadów w roztworze amoniakalnym lub węglanu sodowego, następnie filtracji i oczyszczaniu. Chociaż jest legalny i dopuszczony do stosowania, wielu konsumentów woli unikać barwników pochodzenia zwierzęcego, szczególnie gdy nie są świadomi ich źródła. Karmina może również wywoływać reakcje alergiczne u osób wrażliwych. Test organoleptyczny przeprowadzony przez panel konsumentów był brutalny. Smak został opisany jako sztucznie słodki, przesycony cukrem, całkowicie pozbawiony naturalnej kwasowości świeżych truskawek. Uczestnicy testu zauważyli chemiczny posmak, który utrzymywał się na podniebieniu. Kolor jogurtu był nienaturalnie intensywny, jaskrawo różowy, zbyt jednolity, co wskazuje na masowe użycie syntetycznego barwnika. Prawdziwy jogurt z prawdziwymi truskawkami ma bladszy, bardziej naturalny odcień i widoczne kawałki owoców. Konsystencja również budziła wątpliwości. Jogurt był zbyt gęsty, zbyt kleisty, zupełnie inny niż naturalna kremowość prawdziwego jogurtu. To efekt skrobi modyfikowanej, której używa się jako zagęszczacza i stabilizatora. Skrobia modyfikowana E tysiąc czterysta czterdzieści dwa jest chemicznie przetworzoną skrobią, która zmienia właściwości fizyczne produktu, ale nie wnosi żadnej wartości odżywczej. Milbona oferuje cukrowy deser maskujący się jako zdrowy jogurt dla dzieci. Rodzice kupują go, myśląc, że dają dzieciom coś pożywnego, ale w rzeczywistości karmią je cukrem i chemią. Cena wynosi dwa złote dwadzieścia za sto pięćdziesiąt gramów. Za dokładnie te same pieniądze możesz kupić jogurt naturalny Danone lub Bakoma i dodać do niego prawdziwe, świeże truskawki. W ten sposób kontrolujesz ilość cukru, wiesz dokładnie, co jedzą twoje dzieci i zapewniasz im prawdziwą wartość odżywczą, nie iluzję. Numer jeden. Ser żółty cien, plastry. To najgorszy produkt w dzisiejszej liście. Ser cien jest sprzedawany jako ser dojrzewający, ale badania Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ujawniły, że ser LIDL zawiera znaczne ilości analogów serowych. Analogy serowe to produkty oparte na tłuszczach roślinnych zamiast mlecznych. Są tańsze w produkcji, ale nie są prawdziwym serem. Prawo wymaga oznaczenia tego na etykiecie, a LIDL spełnia minimalne wymagania, wymieniając tłuszcz palmowy w składnikach, ale większość konsumentów tego nie zauważa. Test topliwości wykazał, że plastry cien topią się nierównomiernie, pozostawiając tłustą warstwę na powierzchni. Prawdziwy ser topi się jednolicie. Analiza organoleptyczna opisała smak jako gumowaty, sztuczny, pozbawiony głębi.
Panel konsumentów nie mógł zidentyfikować charakterystycznego smaku sera dojrzewającego. Zawartość białka wynosi siedemnaście gramów na sto gramów, niższa niż w prawdziwym serze żółtym, który zawiera dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu gramów. Cena to dziesięć złotych za dwieście pięćdziesiąt gramów. Nie jest tania, ale jakość jest znacznie niższa niż sery takie jak Hochland, Mlekowita czy Lazur. Teraz porozmawiajmy o dwóch produktach z Lidla, które rzeczywiście zasługują na zaufanie. Numer jeden. Kawa Bellarom Gold. Ta linia kawy Lidla konsekwentnie zajmuje wysokie miejsca w testach konsumenckich. Badania Stiftung Warentest, niemieckiej organizacji konsumenckiej, przyznały Bellarom Gold osiemdziesiąt dwa punkty na sto, ocenę bardzo dobrą. Analiza laboratoryjna wykazała niskie poziomy akrylamidu, tylko dwieście dziesięć mikrogramów na kilogram, znacznie poniżej limitu U E wynoszącego czterysta. Akrylamid to substancja potencjalnie rakotwórcza, która powstaje podczas palenia kawy. Test smakowitości ocenił kawę jako zrównoważoną z nutami czekolady i orzechów. Żadnych śladów pestycydów nie wykryto. Pochodzenie ziaren jest w pełni śledzone. Stuprocentowa arabika z Brazylii, Kolumbii i Etiopii. Cena wynosi dwadzieścia cztery złote za kilogram. To doskonały stosunek jakości do ceny. Numer dwa. Bio-oliwa z oliwek Extra Virgin. Linia organiczna Lidla stale dostarcza wysokiej jakości produkty. Oliwa Bio Extra Virgin otrzymała siedemdziesiąt osiem punktów w testach Ecotest, niezależnej organizacji testującej produkty ekologiczne. Analiza polifenoli wykazała wysoką zawartość antyoksydantów trzysta dwadzieścia miligramów na kilogram, co wskazuje na świeże, wysokiej jakości oliwki. Test organoleptyczny opisał smak jako owocowy z przyjemną goryczką i pieprznym posmakiem. To cechy najlepszej oliwy. Kwasowość wynosi zero przecinek dwa procent, znacznie poniżej maksymalnych zero przecinek osiem procent dla kategorii Extra Virgin. Pochodzenie jest jasno oznaczone, stuprocentowo hiszpańskie oliwki z Andaluzji. Cena to trzydzieści dziewięć złotych za litr. To wyjątkowa wartość za oliwę organiczną takiej jakości. Jak rozpoznać produkty wysokiej jakości w Lidlu? Reguła pierwsza. Zawsze czytaj etykietę ze szczególną uwagą. Szukaj jasnych deklaracji pochodzenia, takich jak sto procent polskie mleko czy sto procent mięso kurczaka. Unikaj niejasnych sformułowań, takich jak mieszanka U E i nie U E. Reguła druga. Sprawdź zawartość białka i błonnika. Produkty wysokiej jakości mają wyższe wartości odżywcze. Reguła trzecia. Uważaj na długie listy składników. Im więcej e-numerów i stabilizatorów, tym bardziej przetworzony produkt. Reguła czwarta. Porównaj ceny. Jeśli coś jest znacznie tańsze niż markowe alternatywy, prawdopodobnie są kompromisy w jakości. Reguła piąta. Ufaj testom niezależnych organizacji. Federacja Konsumentów, Stowarzyszenie Konsumentów Polskich i europejskie organizacje takie jak Stiftung Warentest regularnie publikują wyniki testów.
Reguła szósta. Wybieraj linie organiczne i premium, takie jak bio lub bioorganic od Lidla. Te produkty podlegają surowszym kontrolom. Reguła siódma. Jeśli produkt nie smakuje świeżo lub ma sztuczną teksturę, przestań go kupować, niezależnie od ceny. Omówiliśmy siedem produktów Lidla, których powinieneś unikać, i dwa, które zasługują na zaufanie. Kurczak, masło, szynka z indyka, mleko, płatki, jogurt i ser żółty wykazały problemy jakościowe w niezależnych testach. Kawa Bellarom i biooliwa z oliwek utrzymują wysokie standardy. Następnym razem, stojąc przed półką w Lidlu, zatrzymaj się. Przeczytaj etykietę, sprawdź składniki, zweryfikuj pochodzenie. Nie pozwól, aby najniższa cena decydowała za ciebie. Wybierz produkty, które chronią twoje zdrowie, nie tylko portfel. Jakie produkty kupujesz w Lidlu? Czy wypróbowałeś Bellarom lub biooliwę? Napisz w komentarzach. A jeśli to śledztwo otworzyło ci oczy, zapisz się, aby zobaczyć więcej reportaży, których dyskonty nie chcą, abyś zobaczył.